Українське слово serdeczno serdecznie witam w kolejnym wydaniu Ukraińskiego Słowa, programu ukraińskiego jumowoju, jaka realizuje się dzięki dotacji Ministra Wewnętrznych Spraw i Administracji w ramkach projektu Sojuszu ukraińców Pidlasza Przy mikrofonie Agnieszka Parfiniuk. Wczoraj, w sobotę 30 sierpnia nad wodoskowiszczem w Rybczycach, w gminie Kliszczeli, odbył się koncert Ukraińsko-Polski Muzyczny Zóstrzyk. To nowa wydarzenie ukraińskiej gromady Pidlasza, chociaż nawiązuje do koncepcji koncertów organizowanych Sojuzom Ukraińców Pidlasza na przełomie XX i XXI W Podczas zachodu wystąpiły gurty ta solisty z Pidlasza ta Legionowa, prezentujący polski i ukraiński repertuar. Zapraszam na relację z ukraińsko-polskich muzycznych spotkań. W ubiegłym roku skończyła się inwestycja na Zalewem Brępczyce. Mirosław Markiewicz, burgomistr miasta Kliszczeli. Powstała ścieżka edukacyjna, powstała wiata ogniskowa, rekreacyjna, powstała wieża widokowa, no i powstały też, też dwa pomosty, więc po prostu zaczęliśmy szukać jakiegoś urozmaicenia dla tego miejsca, jakichś nowych imprez, które by tu, mogłyby się tu odbywać. Były różne propozycje, ale jedna propozycja była najfajniejsza, chociaż zrodziła się bardzo późno, bo niedawno pani Maria Ryżyk wpadła na taki właśnie pomysł, żeby reaktywować taką imprezę pod nazwą Polsko-Ukraińskie Spotkania Muzyczne, które kiedyś miały miejsce w milniku. Umarły śmiercią naturalną, więc zrodził się taki pomysł. Byłem na tak i zaczęliśmy bardzo szybko robić wszystko, żeby to powstało. No i właśnie dlatego dzisiaj mamy Pierwsze takie spotkanie reaktywowane, i mamy nadzieję, że ta dzisiejsza impreza przerodzi się w imprezę cykliczną, bo bardzo nam na tym zależy. Nie ukrywam, żeby tu coś się działo, żeby tu się działo dużo dobrego, żeby ludzie mogli się tu spotykać, żeby dochodziło do takiej integracji wyznaniowej, kulturowej, żeby to miejsce tętniło życiem. Już mamy w planach dwie duże imprezy w przyszłym roku. Ale właśnie tak jak powiedziałem, ta impreza, która dziś się zaczyna tu na zalewie. Naszym takim marzeniem jest, żeby stała się imprezą cykliczną. I żeby tu taki imprez cykliczny było jak najwięcej. Chociaż ze 3-4 w okresie wakacji. Chcemy tu, tak jak mówię, przyciągać różne kultury. To jest miejsce dla wszystkich. To jest miejsce, które właśnie powstało w takim właśnie celu. Nie chcemy, żeby tu miała miejsce polityka, jakakolwiek ideologia. To ma być miejsce do zabawy. Chcemy, żeby to było miejsce dla wszystkich. Żeby wszyscy tu się dobrze czuli, tym bardziej, że Repczyce są taką specyficzną miejscowością, która leży w dwóch gminach. Na logikę biorąc, każdy uważa, że linia kolejowa to jest tą linią graniczną, ta linia, która dzieli obie gminy. Ale tak nie jest. Otóż 10 numerów Repczyc należy do Czeremchy, reszta do nas, do klesza, czyli większość. I już po prostu mamy taki pomysł z wójtem Czeremchy. Żeby zrobić taką właśnie wspólnie imprezę dla obu gmin. I miejmy nadzieję, że to zrealizujemy, i że będzie tu po prostu dobra atmosfera do zabawy, do spotkań, do integrowania się. Są, kaka, ruchalka, Ой, нет, кебеда, не за попа я вийшла? Ні не ні коня, чубрина пышна. Ні короби, ні коня, чубрина пышна. Стокалка, рокалка, вебевалка, -ве стоколка, сама грає, сама бе, сама письма спиває, Самаграй, сама бе, сама пісню співає. Я тобі не варка, я на поле не піду, бо на полі чарку, я на поле не піду, бо на полі чарку. Стокалка, ропелка, вебетолка сопелка, сама грає, сама б'є, сама песню стиває, сама граю, сама без, сама песню спиває. Я на поле не піду. Сама бісама песню сама грає, сама бі, сама Я на поле не піду, вона поле чарку, ну, а житу не хай жодка, бабарка, ну, а житу не Sojusz Ukraińców Pidlasza zorganizował w wspólno z burchomistrzem Kiszczel imprezę, którą my nazwali Ukraińsko-Polskie Muzyczne Złośliwyczy. Maria Ryży Geholowa Sojuszu Ukraińców Pidlasza. Impreza, która jest jakby początkiem nowego cyklu imprez maju na jej, ale która jest też kontynuacją tego, co kiedyś już było. My poczęły taką podobną imprezę, poczynały organizowane w 1991 roku w Melniku nad Buchą, co się dialogi muzyczne nad Buchą. One tam trwały kilka rok, a potem my ich parenesły do Czeremchy. I pierwsze takie polsko-ukraińskie spotkania muzyczne widbuły się w 1999 roku w Czeremsi na placu Gminy Osłodzku Kultury. Nasza, Sytuacja tak skłała że my założyli organizowaty tuju imprezu, tej koncerty. W zamian powstała inna impreza, Dżereła. A pro Repczyci, pro zalew tutaj w Repczyciach my dumały długo. Doczekały się takich uwarunkowań, że można było że Spróbować zorganizować taką imprezę. Baczę morsz, to miście je cudowe. I szkoda, że w takim mieściu nie złúczała ukraińska muzyka, no, a także połączyła nas z Polsko. Już znaję które tutaj je. Jest to mieszanka jakby kultur i polskiej kultury, a także spadczyny ukraińskiej kultury. I ta impreza, która tutaj jest, to jest właśnie tutaj cudowe miście. na to, jeszcze te spotkania, ukraińsko-polskie spotkania muzyczne organizować. Także dziękuję tutaj wszystkim, którzy tutaj przybyli, bo tutaj znajemy, jeszcze po raz pierwszy impreza, jak poczęła się. To nie tak prosto reklamować jej, no ale, ale ma je, to miście, wielki potencjał. Ansambli jak zobaczymy to że fantastyczno tutaj czuję się. Kolektywy to wsi z Pidlasza, to przede wszystkim z Czeremchy, która poczęła ten koncert, jakby to miejscowa kultura, miejscowa ukraińska tradycja. No potem wystupały ansambli z hajniwki debiut zespół Fart, zespół Zołoto werwoczki, także dj, kotory tutaj zachraf na naszej imprezie na kinecz, żeby ludy mogły pobawić się. Krimptochą, jakby głównym takim artystą nasz, naszego koncertu była Tatiana Strychun, która jest z Ukrainy, a żywe od troch lat w, w Legionowi. No i tutaj e, zaspiewała nam cudowo swoje piśni jako solistka. Ludy dobrze bawiać się, nie tylko słuchają, ale także bawiać się, także mają już, że Następne roki przyniosł dla tej imprezy y, czarowny rozwitek. U nas było bardzo dużo, dużo koncertów, prawie my tygodnią jeździliśmy, wyjeżdżaliśmy i z sobota, w sobotę, w nas były wystupy. Marharyta Bakunowicz, uczestniczka hurtu Werwoczki. Dzisiaj to jest maraton i to taki najsilniejszy od samego początku, bo aż trzy wystupy w jeden dzień. Także to było naprawdę e, wielkie zuśylda, żeby żeby w ogóle i wystygnąć i wszyde i wszyde jeszcze, nie втраcając głosu. No my wystupali na, na pewno po tych naszych orlańskich wsiach, e, bo tam e, bagato, e, było festyni organizowanych e, e, i gminą i gminnym ośrodkiem os kultury, były też w piszczelach raz na kupali byliśmy oczywiście tak ale my tak wystupały w taki jeszcze e, jasny dzień, to jest pierwszy raz, kiedy my śpiewajmy w nocy prawie, aż niesamowita sprawa, super śpiewajecie, to muszą ludzie ochocze e, Tańcują. to jest prekrasna sprawa. A jeśli chodzi pro sezon e, letni, to był bardzo dużo koncerty, ale w nas nie zakończy się w ogóle lito, bo w nas jeszcze cały wrześniu będą jeszcze koncerty. Не знаю, хто там завершує свої, свої імпрези, але ми ж їдемо до старого корніна, їдемо на мазури до срокова, їдемо до гайнівки, так що маємо ще багато концертів. Ще, ще багато концертів перед нами. До моїх воріт, як струнна.

oh Kostak, tak, o nowy zachód organizowany Sojuzom Ukraińców Kidlasza, Ukraińsko-Polski Muzyczny Zustrici. Tymczasem nasza programa zawersuje. się. Ukraińskie słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dziękuję za spilno prowadzony czas. Pozostawajcie na wsze dobre. Али ви передати українською мовою українське слово.